Proszę patrzeć na tablicę, ja się będę do Pana powoli zbliżała. Jeżeli zobaczy Pan to, co jest na samej górze, wtedy Pan mi powie, co to jest.
Dobrze. To jest cztery.
Dziękuję bardzo. To jest tablica do badania ostrości wzroku do dali i pacjent, który nie ma wady wzroku, nie nosi okularów ani soczewek kontaktowych, powinien z odległości pięciu metrów przeczytać ten rząd. Nasz pacjent, którego wada wzroku wynosi minus siedem, tą górną czwórkę, którą zdrowy pacjent nie noszący okularów powinien widzieć z odległości pięćdziesięciu metrów, nasz pacjent to widzi z metra. Czyli tak widzą pacjenci z wysoką krótkowzrocznością, którzy nie mają założonych okularów, którzy nie mają założonych soczewek kontaktowych. Naszym zadaniem jest to, żeby pacjent po zabiegu widział prawie do samego końca tablicy, czyli ten rząd, tak jak zdrowy pacjent nie mający wady wzroku powinien widzieć zarówno bez soczewek, jak i okularów korekcyjnych. Także po to jest ten laser.
Zamierzam zdawać do wojska. No a jak wiadomo, w wojsku potrzebują ludzi, którzy widzą bardzo dobrze. Także lekarz wojskowy powiedział mi, żeby jeżeli chcę zdawać do wojska, mam dokonać laserowej korekcji wzroku. Po krótkim zastanowieniu się, a także konsultacji z moim kolegą, który również tutaj przeprowadzał operację, zdecydowałem się na ten krok. Kolega jest zadowolony i myślę, że ja również będę zadowolony z tego.
Pacjent zgłosił się do nas z astygmatyzmem krótkowzrocznym rzędu minus czterech dioptrii. Astygmatyzm to jest taka wada wzroku, która bardzo deformuje kształty. Po prostu zamiast piłki widać jajo, zamiast futbolówki pacjent widzi jakby piłkę do rugby. Oczywiście utrudnia to bardzo życie, poruszanie się w przestrzeni, ocenę odległości, wysokości. No a szczególnie u młodych ludzi jeszcze wiele innych funkcji ogranicza, ogranicza pewne zawody. Po korekcji, do której właśnie dzisiaj będziemy wykonywać badania i następnie ewentualnie, jeżeli zakwalifikujemy wraz z lekarzem pana, wykonamy zabieg, który w zasadzie pozwoli całkowicie tą wadę zlikwidować. Oko będzie praktycznie emetropijne, czyli będzie miało pełną ostrość widzenia bez okularów. I właśnie teraz przystępujemy tutaj do badania. Na początku jest to badanie autorefraktometrem, czyli pomiar wartości dioptrycznej pacjenta, a następnie pomiar ciśnienia wewnątrzgałkowego. Proszę, niech pan oprze brodę.
O, tak. Teraz wykonujemy pomiar, pomiar wartości dioptrycznej, pomiar za pomocą tak zwanego autorefraktometru. Te wartości służą nam jako punkt wyjścia do dalszych pomiarów, do dokonywania dalszych pomiarów, a w konsekwencji do ustalenia rzeczywistej wady, którą musimy operować. Ta wada często różni się od wartości, które pacjent nosi w okularach czy w soczewkach kontaktowych. Tutaj zawieramy pewien kompromis pomiędzy ostrym widzeniem a fizjologią, fizjologią widzenia. Teraz wykonujemy pomiar ciśnienia wewnątrzgałkowego. Jest to tonometr bezkontaktowy, czyli nie wymaga znieczulenia oka pacjenta. Tonometr ten pokazuje, czy pacjent nie ma za wysokiego ciśnienia, nie ma jaskry lub początków jaskry, która ewentualnie mogłaby być powodem do eliminacji i, i niemożności wykonania tego, tego zabiegu.
Na choroby związane ze wzrokiem choruję już w sumie od drugiego roku życia. No i w sumie teraz zdecydowałem się na taki zabieg, ponieważ w pracy mi bardzo przeszkadza to z, z wysokościowymi badaniami mam problem mianowicie. No i w okularach widzę lepiej, bez okularów nie widzę kontur, nie rozpoznaję ludzkich twarzy, ani, ani ogólnie niczego nie widzę, widzę tylko rozcierający się obraz.
Nie ma takiego lasera w Polsce, który miałby tak szeroki wachlarz atestów jak ten laser właśnie, na którym będzie dokonywany zabieg. Proszę zdjąć okulary. Dobra. Teraz będzie sprawdzenie tak zwanej refrakcji subiektywnej, czyli bez przyrządu, czyli to, co pan y, widzi. Proszę spojrzeć tam na wprost przed siebie.
P S V O T O F L O.
Mhm. Teraz jest w zasadzie najistotniejsze badanie, które pokazuje nam budowę rogówki, całą topografię rogówki, grubość rogówki, krzywizny rogówki. I to badanie w zasadzie jest badaniem decydującym, czy pacjent będzie mógł mieć zabieg, czy nie. Dlatego, że tamte badania określały parametry tylko, ile i jak należy to skorygować, a tutaj w ogóle jest kwestia topografii rogówki, czy możliwy jest zabieg. I tutaj <clears throat> potem dopiero ostateczną decyzję lekarz operujący podejmie, czy oko jest właściwe do tego typu zabiegu. Ten pomiar daje nam praktycznie rzecz biorąc wszystkie potrzebne do zabiegu informacje. Proszę troszkę szerzej otworzyć, które potem zostają przeniesione już bezpośrednio do lasera. Proszę chwilę nie mrugać, troszkę szerzej otworzyć.
W dwudziestu pięciu przekrojach jest tutaj w tym momencie robiony optyczny przekrój przez rogówkę oka. W momencie, kiedy uruchamia się automatycznie po dobrym ustawieniu procedura pomiarowa, przyrząd wykonuje dwadzieścia pięć przekrojów optycznych przez rogówkę, dający pełny obraz, dający nam pełny obraz, proszę środeczek, spokojnie, pełny obraz rogówki i wszystkich danych, które są. Proszę czoło do końca dosunąć.
Pacjent, który tutaj siedzi przy mikroskopie, to jest pacjent kwalifikowany do laserowej korekcji wady refrakcji, czyli pacjent, który nosi okulary, ma wadę wzroku, chce się pozbyć okularów i wady wzroku. Żeby przeprowadzić taki zabieg laserowy, musimy wykonać bardzo dokładne badanie okulistyczne, bo warunkiem powodzenia takiego zabiegu jest prawidłowe zakwalifikowanie pacjenta. Zabieg laserowy polegający na usunięciu wady, na modelowaniu kształtu rogówki przy wykorzystaniu lasera eksajmerowego pozwala na zmianę kształtu rogówki, a tym samym zmianę jej refrakcji. Żeby ten zabieg był bezpieczny, nie mogą współistnieć choroby, które zagrażałyby pojawieniem się powikłań, czy to śród, czy pooperacyjnych. Jak również chodzi o to, żeby uzyskać bardzo dobry efekt. Bo choroby, które dyskwalifikują pacjenta, to jest czynny stan zapalny gałki ocznej, więc w podstawowym badaniu okulistycznym od razu jesteśmy w stanie stwierdzić, jak również schorzenia takie jak stożek rogówki jest bezwzględnym przeciwwskazaniem do laserowej korekcji wady refrakcji i zwyrodnienia rogówki. Współistniejąca zaćma. To jest młody człowiek, więc zaćma o charakterze wrodzonym też jest przeciwwskazaniem do laserowej korekcji wady, dlatego że grozi zwiększeniem się zaćmień w soczewce po wykonanym zabiegu laserowym. Jaskra jest też przeciwwskazaniem do laserowej korekcji wady refrakcji, dlatego tak ważne jest bardzo dokładne badanie przed wykonaniem tej procedury. Troszkę głowę w prawo, proszę. Nie ruszać oczkiem, proszę pana. Ok. Nie ruszać oczkiem. Nie ruszać oczkiem, proszę. Nie ruszać oczkiem, proszę. Proszę nie zaciskać teraz oczka.
Pierwszy etap zabiegu mamy za sobą. Został wykonany zabieg femtolasik, polegający na tym, że przy pomocy użycia, przy użyciu lasera femtosekundowego yy, Od, y, łączono jakby część rogówki y, przy użyciu pęcherzyków powietrza. Po prostu częściowo to się rozwarstwiło, czyli mamy przestrzeń pomiędzy górną częścią rogówki i teraz jesteśmy przygotowani do tego, żeby odpreparować płatek.
Nie boli oczko? Oba oczka otworzyć, popatrzeć prościutko przed siebie, prosto do światełka. Tak. To poproszę igiełkę, ja sobie zacznę igiełką, dobrze? Proszę nie ruszać oczkiem. Igiełką proszę. To jest kaniulka. Dobrze. I można kapnąć na rogóweczkę delikatnie. Nie skręcać główki, proszę. Tak jak teraz jest bardzo dobrze. Troszkę głowę w prawo, proszę. Nie w tą stronę. O właśnie, jeszcze troszkę w prawo. Nie ruszać oczkiem, proszę. Nie ruszać oczkiem. Nie ruszać oczkiem. Nie ruszać oczkiem, proszę pana. Ok. Do wysuszenia. Strzałeczkę.
So you mean now again centroid?
Ok, very good.
So now light is okay or too much?
Light too much.
I'm good.
Ok.
Zakończyliśmy drugi etap zabiegu polegający na laserowej korekcie wady przy użyciu lasera egzajmerowego. I teraz y, powinniśmy już w pierwszą pozycję położyć z powrotem płatek na to miejsce, gdzie był wcześniej i profilaktycznie, to już jest decyzja chirurga wykonującego zabieg, można założyć soczewkę kontaktową. Nie jest to bezwzględnie konieczne przy y, zabiegach typu femtolasik. I dla przypomnienia, jakie były tutaj etapy. Pierwsze, użycie lasera femtosekundowego, odpreparowanie płatka.
Następny etap: przesunięcie pacjenta pod zabieg egzajmerowy, odpreparowanie płatka i przy użyciu lasera egzajmerowego wykonanie laserowej korekty wzroku. I końcowy etap: położenie płatka z powrotem na rogówkę, zakropienie kroplami antybiotykowymi i profilaktycznie soczewka kontaktowa chroniąca płatek przed przemieszczeniem w razie gdyby pacjent potarł oko. Jutro soczewka będzie na kontroli usunięta i właściwie pacjent jest po zabiegu, za momencik wstanie.
Obserwowałam operację przed chwilą męża. Myślę, że go nie bolało i, i myślę, że już wszystko jest w porządku. I teraz będziemy tylko czekać na, na zagojenie się i, i, i już będzie wszystko dobrze.
Czytamy od góry.
cztery, dwa, cztery, siedem, cztery, dwa, siedem, zero, siedem, dwa i chyba cztery.
No to już jest ponad normę jeden rząd.
Aha. Aha, rozumiem.
No czyli udał się zabieg, jest pan zadowolony?
Jestem bardzo zadowolony, będę mógł się w końcu wreszcie zrealizować i zawodowo, no i wreszcie ten komfort widzenia jest taki, jaki chciałem.
Zabieg trwał około trzydziestu minut. Po wykonanym zabiegu założyliśmy soczewki nagałkowe, które pacjent będzie miał założone do dnia jutrzejszego, do jutrzejszej kontroli. Jutro rano zgłasza się do centrum diagnostycznego, gdzie będzie zbadany i dopiero następna kontrola jest za tydzień. I właściwie bezpośrednio po zabiegu pacjent powiedział, że już dobrze widzi i miejmy nadzieję, że tak zostanie już yy, przez lata.
Jest to najnowsza no, obecnie stosowana technologia na świecie. Pierwszy tego typu laser w Polsce. No i mam nadzieję, że otwiera się jakby nowa era dla ludzi, którzy mają tego typu problemy z oczami.